Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w wtorek. Ja właśnie wróciłam z pracy. Idę do domu. Będę musiała chyba się położyć, przespać trochę. Chociaż te 3 godzinki. Bo znowuż głowa mi pęka. Ej, Pimpuś, zostaw kota. Słyszycie, jak ptaszki śpiewają? Chociaż jedna ładna rzecz. Idź, sushi, nie skacz na mnie. Idź, odejdź, o! No. To jest fajne na tym naszym zadupiu. Że jak rano się przyjeżdża albo się rano wstaje, to ptaszki śpiewają, kogut się drze. O matko. Uff. Słuchajcie, nie wiedziałam, co mam robić w domu, bo zrobiłam chłopakom śniadanie. <coughs> O kurde. Zrobiłam chłopakom śniadanie i stwierdziłam, że spać mi się chce, ale chyba trzeba iść na rower, bo po prostu zachciało mi się spać od leżenia na kanapie z Frankiem. I chciałam iść wcześniej, ale potem chłopaki się obudzili. Mówię, dobra, zrobię im szybko śniadanie, żeby zjedli coś zdrowego. I no, i jestem. Pogoda jest dzisiaj taka se, chyba będzie padać. Ale stwierdziłam, że ja w czerwcu tak mało chodziłam na rower, że trzeba to zmienić w tym lipcu. I muszę sobie zrobić rozpiskę i się tej rozpiski trzymać, bo jak sobie nie zrobię rozpiski, to będzie źle, słuchajcie. No, więc tak, ruszyłam, jestem. A jak już jestem tutaj na tej górce, to już jadę dalej.
Jest niby tak chłodno, wiatr wieje strasznie i ciężko się jedzie, ale w sumie fajnie, że jest chłodniej niż miałoby być gorąco, bo bym padła jak kawka. No. Więc tak, jak nie wiecie co robić, idźcie na rower. Nie macie pomysłu. Ja mam pomysł na dzisiejszy dzień, ale rower przyda mi się. Doda mi trochę energii, jak zwykle zresztą. No. Także jadę dalej. Dobra, kochani, ja się ogarnęłam.
Krówki.
Co tam jest?
Krówki.
Ja się jakbyś tych krów nie widział. Ja się ogarnęłam. Wzięłam prysznic po tym rowerze.
Króweczki. Byki raczej.
I jedziemy teraz do leśnego zobaczyć, czy leśny jest, ogarnąć temat drzewa.
Jeden byk.
Potem jedziemy do apteki. Muszę receptę wykupić. Potem jedziemy do...
To nie są mleczne.
Gdzie jeszcze? Na pocztę.
Mama to są mleczne?
Muszę... Jezu, dzisiaj nie. Dzisiaj jest wtorek, dzisiaj nie jest poczta tak długo otwarta. Ja myślałam, że dzisiaj jest poniedziałek. Jestem pomylona przez tą nockę, kurde. To trudno, to już na pocztę nie zdążę. To jutro. I musimy iść zobaczyć truskawki. Znaczy się, zobaczymy, czy tam u nas będą truskawki.
Jeź.
Bo fajnie by było, jakby były. Nie wiem, kurczę, mi się... W sumie byśmy mogli tam podjechać, ale nie chce mi się jechać, jestem zmęczona. Tam, gdzie zawsze braliśmy. Kiedyś przynajmniej braliśmy stamtąd i tam trzeba było albo samemu sobie zebrać, albo się umówić z tą panią. My byśmy mogli sami zebrać te truskawki. I wtedy zawsze troszkę taniej i wtedy zawsze też można sobie cały koszyk nazbierać, taki wiecie, że do fulla. Zobaczymy, jak tu dzisiaj nie będzie, to jutro albo w piątek pojedziemy tam. I musimy na jagody jechać jednego dnia, bo już jagody są. Ale to najpierw ogarniemy temat tych truskawek i tego wszystkiego, a wtedy na jagody. Bo my nie mamy już kompotów ani dżemu z jagód, a tak lubimy, nie?
No.
No. A pomożecie mamie zbierać?
Tak, ma się.
<laughs> Mamy maszynki, a w zeszłym roku wy i tak nimi nie zbieraliście.
Wiem.
No. Zbieraliście ręką, nie?
No.
No.
Bo ja
Bo łatwiej wam było.
A dzisiaj maszynkami.
Dzisiaj nie, Franek, dzisiaj gdzie ty pójdziesz? A ja będę ziewać dzisiaj cały dzień, bo przez to, że się nie położyłam, nie poszłam spać, to jestem niewyspana.
No w ogóle.
Dobra, ja będę sprzątać samochód, słuchajcie, bo tam jest taki bałagan.
Na żywo i na kamerce. Na plaży w Stegnie, w Stegnie na plaży.
O kurde. Patrzcie, jak leje. O matko. Ja cała zmokłam, ale urywanie chmury przyszło. O. Ja zdążyłam wejść do samochodu i zamknąć okna, bo myłam wycieraczki, znaczy te dywaniki pod nogi. I tylko zdążyłam wskoczyć, wrzucić, kurde, odkurzacz i żeby nie namógł i zamknąć okno. I tak lunęło. Chłopaki są w domu, bo przed chwilą już poszli i mówili, mama chodź, a ja jeszcze chciałam dokończyć. Ale przyszła ulewa. Ale jestem mokra cała na plecach. Kurde, żebym się nie rozchorowała tylko, nie? No, także ja się zabrałam dzisiaj za sprzątanie samochodu, ale no było ładnie, nie zanosiło się jakby na żaden deszcz. Chodziły takie chmury, tak, co prawda, ale żeby taka ulewa aż... No to sobie posiedzę w samochodzie. <laughs> Czy mi bateria pada, ale mam tu ładowarkę na szczęście, zaraz sobie podłączę. Jeszcze mi nie zostało dużo, bo kurde tylko z tyłu i jeszcze ta wycieraczka, którą mam tam z boku, w sumie mogłam to tylnie też wyjąć, to by je opłukało. Fajnie. No i tak dzisiaj, słuchajcie, sobie wymyśliłam sprzątać samochód, bo już naprawdę był taki syf, że aż tak jak ja lubię jeździć samochodem, tak jak ja nie mam ochoty teraz wsiadać do niego, jak on jest taki brudny, zasyfiony, wszędzie pełno. Matko jedyna, no co to jest za ulewa? Chłopaki będą przeżywać w domu. Może skoczę do domu. To nie jest burza na pewno, nie? Wiecie co, ja ob ten czas skoczę do domu, bo to nie ma co. Podgrzeję zupę, zjemy, a najwyżej przyjdę później, to dosprzątam. Najchętniej to bym te dywaniki wywaliła na dwór, kurde, tylko jak to zrobić, żeby nie zmoknąć za mocno. Chciałam dzisiaj kupić truskawki, słuchajcie, no ale za późno pojechaliśmy do tego leśnego. Udało mi się ogarnąć z leśnym, więc będziemy działać z tym drzewem. O, cicho. Poczekam, aż trochę mniej będzie padało. A tą chmurę widziałam tam tak w tamtą stronę i mówię, o, tam luga, tam leje. Wiecie, bo to tak jest widać, nie? Gdzie to jest takie urywanie, że aż czarno.
Ale nas to też nie ominęło. Ale dobrze. Ta trawa się weźmie fajnie w ogródku, podleje. Ja nie muszę podlewać w ogródku. Fajnie. I słoneczko wyjdzie. Pięknie. No, jagody już są, więc na jagody będziemy musieli też jechać. No i o tych truskawkach. I chciałam kupić tutaj od nas. Taki pan przyjeżdża, ale on już nie miał. Więc nie wiem, jutro chyba kupię. Tylko znowu jutro ja będę w pracy do późna i nie wiem, czy je w samochodzie trzymać. Rano pojadę i kupię, albo szybko do domu je podrzucić. Nie wiem, jak to ogarnąć. Czy się umówić z tą babeczką, ale żeby ona telefon jeszcze odebrała, to by było w ogóle fajnie. I tam jeździliśmy zawsze sobie sami zrywać. Patrzcie, patrzcie, jak to wygląda. Po prostu nie ma w ogóle co gadać. Dobra, tutaj jeszcze tylko z tyłu mi zostało. Może ja to zdążę umyć, odkurzyć, znaczy się. Szybko to odkurzę. Wtedy odkurzacz wezmę do domu. W ogóle te pokrowce już bym też musiała wyprać, ale nie chce mi się ich ściągać i zakładać potem, bo to dosyć ciężko się robi. Tutaj te spod siedzeń zdjęłam, bo te nie były zapięte. Ale pada na mnie. Pada na plecy. Dobra, wytrzymam. Z cukru nie jestem, nie? <laughs> O kurde, zimny deszcz. Nie, to się nie da. Za mocno pada. Biegnę do domu. Przyjdę później. Przyjdę później, bo to się nie da. Wezmę to do prania. Jezu, tam jeszcze były okulary. No i dobra, kochani, jest 22 zaraz, a ja dopiero posprzątałam samochód, ale wypucowałam na picuś glancuś. Więc jest pięknie, muszę włączyć klimę na chwilę. Przestawię go. Byłam też w szklarni, już jest naprawdę ciemno. Napadało sporo i tak się zanosi, że chyba też będzie padać jutro. No, podlałam szklarnię, ogarnęłam tam jeszcze trochę, popodwiązywałam. Idę do domu sprzątać dalej. <laughs> Muszę posprzątać w domu, bo przyjeżdża jutro pan hydraulik.
No, a ja tam mam bałagan, to znaczy się, no jest nakruszone, nabrudzone, trzeba odkurzyć i trzeba zmyć podłogi, poukładać wszystko. Nie wiem, czy mam zdejmować z szafek. On mówił, że przyjedzie na razie zobaczyć, co tam potrzebuje do tego montażu tej zmywarki. I albo to zamontuję jutro, albo w przyszłym tygodniu, dopiero po niedzieli, więc ja wolę, żeby on to zrobił jutro, nawet jak mnie nie będzie, to ja to sobie tam potem, wiecie, ogarnę wszystko, nie? Jak on to zrobi, to ja tam sobie to posprzątam, a rano przyjedzie, to mam nadzieję, że mu powiem, wytłumaczę co i jak ja tam chcę. Sorki, że pociągnę. No i dobra, kochani, trochę prania jeszcze mam do ułożenia. Włączę sobie zaraz moją muzyczkę. Mam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia tutaj. Tutaj w ogóle ta nasza zupa, ją muszę chyba do lodówki, bo ja nie wiem, czy ona już jutro nie będzie niedobra. Tu mi zostało trochę ryżu, bo dogotowałam do niej ryż. No.
Ładnie dzisiaj ułożyłem.
No, ale co, nie udaje ci się ułożyć?
Nie, no ja zawsze jedno ułożę, a potem jak próbuję drugie, to jedno mi się rozwali.
Ja muszę coś zjeść.
Ale teraz mi się, mama, teraz już ułożyłem jedno i prawie drugie.
Mhm. Mhm. Okej. No.
Ja muszę coś zjeść, zanim pójdę spać.
<laughs> Bananas.
Bo ja bez jedzenia nie zasnę.
Bez jedzenia ty nie zaśniesz. No niemożliwe. A co ty chcesz zjeść? A może byś tak zjadł jakieś owoce albo warzywa sobie? Może ogóreczka? O, zobacz, mama przyniosła dwa. Ze szklarni znowuż były ładne.
A bułkę ze serem.
Bułkę z serem, no to daj, ja ci zrobię. I ogórka, tak? Chcesz?
Tak.
Jutro, Jasiu, nie wiem, pan, ten Mirek przyjedzie rano.
Jaki Mirek?
Pan hydraulik, ten, co nam robił łazienkę, pamiętasz? I jak ja będę rano,
I pokój.
No.
to ja z nim tu... Nie, to pan nam nie robił pokoju.
O 7:00?
Pan nam będzie inny robił pokój. Ten pan Marcin to jest chyba... Nie, Krzysiek. A nie wiem, jak on ma na imię. Krzysiek chyba. A pan Mirek to jest pan hydraulik, wiesz? Ten, co podłączał prysznic.
Co?
A, pamiętam, pamiętam.
Ten, co podłączał prysznic, pralkę, zlew, tam umywalkę. To jest ten pan. I co robił podłogówkę, wiesz, Franuś?
Ja chcę zobaczyć.
Tam mi nie kładź.
Ja nie chcę zobaczyć, jakie są.
No nie wiem.
No i słuchaj mnie, Jasiu.
Tak, słucham.
No i jak ja rano będę, to ja z nim tu wszystko ustalę, ale może on jutro przyjedzie ją montować, wiesz?
No.
No. To wtedy będziecie tutaj, tak?
Okej.
I będziecie mu pomagać w razie czego. Co? Ale ja myślę, że on ma tego swojego pracownika po prostu. Tylko psy będziecie musieli wtedy uwiązać, okej? No. Ty se sam zrobisz tą kanapkę?
Nie.
Nie, ja myślałam.
Ja po prostu sprawdzam.
A, z jakim serem?
No.
Mhm.
Ostrej.
To jest salami. Ty go musisz obejrzeć wzdłuż.
No.
No i co teraz?
Nie.
To jest Mazur.
No.
No.
Ale ja muszę spać.
Dobra, kochani, biorę się za sprzątanie lodówki. Tutaj już jedną szufladkę umyłam. Umyłam gazówkę, umyję lodówkę, bo jutro, tak jak już Wam mówiłam, przychodzi pan hydraulik i ja nie wiem, czy on jutro zamontuje tą zmywarkę, ale chciałabym bardzo, bo jak się nie uda jutro, to w przyszłym tygodniu powiedział mi. I no, chcę mieć tu ogarnięte. Ja wiem, że ja będę, jak on będzie montował, to i tak będę musiała sprzątać, ale no, przynajmniej lodówkę już będę miała posprzątaną, bo tutaj naprawdę bałagan jest. Dobra, lodówka umyta. Ładnie. Elegancko, czyściutko, ale słuchajcie, godzinę czasu mi to zajęło. I teraz muszę poukładać tą resztę jedzenia i nie będę myła podłogi, chociaż tutaj jest bardzo brudno. Tutaj jest coś rozlane i tak dalej. Tu z kosza się wysypało raz i wypadły tam jakieś tłuste rzeczy i dlatego tak widać. Nie pipaj mi tu. No, ale powkładam te rzeczy, Nie, nie będę myła tej podłogi, umyję ją rano. Nastawię sobie budzik na 6 i rano ją umyję. Więc wkładamy. Właśnie widzicie, mam tego, ten grillowy ser, muszę go zrobić. Kurczę, może jutro. Może jutro byśmy sobie grilla zrobili, jakby było ładnie właśnie. Mam tutaj tą kaszankę. Bym musiała kiełbasę jeszcze kupić. Dzisiaj kupiliśmy zapas sera.
No i dobra, kochani, ja skończyłam. Jest prawie pierwsza w nocy, czyli jestem na nogach 30... Czekajcie. Było 24... 36 godzin? No, 36 godzin. Więc dla tych, którzy myślą, że wszystko mi spada z nieba i że wszystko przychodzi tak samo, i dla tych, którzy celowo piszą uszczypliwe komentarze, to chciałam wam powiedzieć, że dopięliście swego. To jest ostatni filmik na tym kanale. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek wrócę do nagrywania. Ciężko będzie mi pewnie bez tego przeżyć. Ale stwierdziłam, że no to chyba będzie najlepsza decyzja dla mojego zdrowia i komfortu psychicznego. Ja po prostu nie jestem w stanie znosić tej głupoty już dłużej. No i przepraszam wszystkich moich widzów, którzy czerpali coś z moich filmików, bo no dla mnie to też było mega ważne, ten kontakt i ten odbiór taki pozytywny. I w ostatnim czasie bardzo duże jakby wsparcie z waszej strony i rozwój tego mojego kanału. No i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, za co wam dziękuję. Wielu osobom dziękowałam w wiadomościach prywatnych, więc tym takim najbliższym moim widzom, bo mam sporo takich, którzy wspierają mnie na co dzień, którzy na co dzień jakby są ze mną w stałym kontakcie. No. I to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia kiedyś tam w realnym życiu. Niestety w internecie nie ma miejsca dla normalnych ludzi, którzy chcą normalnie żyć. No. I którzy chcieliby pokazać to życie takim, jakie ono jest. Czasem jest lepiej, czasem jest gorzej.
<clears throat> Nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć. No, jestem dzisiaj wykończona, taka nie dość, że fizycznie, to jakoś tam psychicznie, bo tak jak ja nieraz już wam mówiłam, że ja nie mam żadnego wsparcia w bliskich osobach, ciągle tylko dostaję kłody pod nogi. Więcej osób gdzieś tam obcych daje mi wsparcie. Słowem, z reguły słowem, bo jak ktoś chce mi pomagać czynem, to też dostaję rykoszetem od moich bliskich, od mojej rodziny, więc jakby nie ma możliwości, żeby ktokolwiek gdzieś się zbliżył do mnie, bo od razu, wiecie, takie osoby są usuwane z mojego otoczenia. No, ale to nie o tym. Także dziękuję wam za ten czas. Ja nawet nie wiem, od kiedy ja nagrywam filmiki. Kurczę, kiedy był pierwszy film na YouTubie? Zobaczymy. Może Jasiu będzie swój kanał rozwijał. Może jemu pomogę. A myślę, że tutaj naprawdę nie ma w internecie miejsca dla normalnych ludzi. Jest miejsce dla zakłamanych. Jest miejsce dla takich, którzy robią wszystko na pokaz. Nie dla takich normalnych, którzy jakoś tam próbują żyć i no niestety ja się o tym przekonałam. Także to będzie wszystko. Ciężko mi się z wami rozstać, no ale trzeba. Także trzymajcie się, kochani. Trzymam za was wszystkich kciuki, za te osoby, które przychodziły tutaj, żeby dokopać. Mimo wszystko też. Bo no, to są chyba bardzo nieszczęśliwi ludzie. I tyle w temacie. Pa.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.